No cześć moi drodzy, witajcie w kolejnym odcinku z remontu mojego warsztatu. Jak widzicie, cały czas coś robię i przyszły mi wczoraj lampy. Lampy, lampy, nie lampy. Pokażę Wam w dzisiejszym odcinku. Jeśli jesteście zainteresowani, oglądajcie. Dobrze, co ja tutaj wymyśliłem? Wiecie co? Wymyśliłem, że będę miał tutaj te lampy takie liniowe, czyli szyna i będę mógł sobie wpinać reflektory tam, gdzie będę chciał, czyli dokładnie ustawię sobie światło, źródło światła tam, gdzie będę go potrzebował, a jeśli nie będę potrzebował na co dzień, to mogę je wypiąć, zdemontować i myślę, że to będzie spoko. Oczywiście ja tę lampę na pewno przerobię, ale no na razie muszę mieć coś, co będzie świeciło, no bo w tej chwili korzystam tylko z lampy takiej studyjnej, ale muszę mieć też jakieś światło u góry. Nie po to włączniki robiliśmy, <laughs> żeby światła nie było. Dobra, tu mam szyny, te listwy liniowe. Rozpakujmy to, zobaczmy. Żadna znowu reklama, ale chcę, żebyście widzieli, skąd ja takie rzeczy kupuję i co. No oczywiście z neta, z firmy ledlux. Chyba tak, firma ledlux. To są takie szyny, listwy liniowe. Otworzymy sobie jedną. Jak to działa? Tutaj z jednej i z drugiej strony mamy prowadnice, które mają tutaj takie blaszki wzdłuż. Czyli tak, podłączamy sobie napięcie z jednej strony, <clears throat> wieszamy to sobie, podłączamy napięcie i potem bierzemy sobie taki sprytny reflektorek. Nic tu nie ukrywam, taka seria Super LED, Poland, Linea. Pokazuję i omawiam. Jak to nam sobie wisi, no to ja na przykład mam marzenie, żeby to było sobie tu, na przykład, nie? No to ja sobie to zapinam tu, w tym miejscu. O, proszę bardzo. I tutaj sobie to dociągam. Mam zblokowane, nie? Ustawiam sobie, gdzie tam chcę, tak? Czyli tutaj mogę sobie tu. Jak tam chcę, to sobie robię. W jedną, w drugą. I takie coś mi tam sobie wisi. No moim zdaniem bardzo fajna rzecz. Spoko to będzie tutaj wyglądać. Czarne, czarne. Jest ok. Jeśli co, przyciąłem sobie ukośnicą tą listwę. Nie wiem, czy można to ciąć. Dlatego sobie przyciąłem. No i nie wiem, czy to będzie dobrze, czy nie będzie dobrze. Trochę tu powyginało te druty. Spróbuję to wyprostować. Zobaczmy, czy łącznik wejdzie. Wejdzie łącznik, to jest luz. To wchodzi tu. Coś tam wejdzie. Będzie gitara. Jeden pójdzie tu. Nasz szynoprzewód. Mniej więcej tak. Oczywiście mniej więcej to ja sobie zaraz wyliczę.
A drugi pójdzie gdzieś tam. Powiedzmy środek zrobię sobie 6 cm od tego i 6 cm od tego. I wzdłuż, nie? W tą i w tą. No i dobra. Dobra, jedno wisi, jak widzicie. No już tutaj wpasowałem sobie lampę. No a to wiecie co? Te szyny są takie, jak myślałem. Są takie lichutkie, ale do sufitu to się trzyma. Tutaj, gdzie przyczepiłem. Także jest ok. Łącznik, no to jest na razie wpięte, wiecie co, ja będę mógł to sobie wykręcić później, żeby tam pod przewody łatwiej podłączyć czy coś. No ale moim zdaniem, kurczę, no tragedii nie ma. Przecież nikt tego nie będzie ruszał, nikt w to nie będzie stukał. Tam dalej już nie idę na razie, bo tam będzie projektor. Nie chcę, żeby to mi jakoś tam przesłaniało. On będzie bardzo blisko sufitu. No oczywiście pod lekkim kątem, ale na razie jest tyle, zawsze dłuższą listwę mogę dać. Dobra, teraz bierzemy się tam za lampę nad jakby kanapą, bo tam będzie kanapa taka, więc nad kanapą i nad stolikiem damy sobie metrową lampę, a potem już tam te długie. Nie wiem, jak ja to zrobię. Dobra.
Co, moi drodzy, chyba nie wyszło tak źle, co? Listwy już na suficie. W kolejnym odcinku zajmę się montowaniem kabli tutaj do tych puszek. Tą ścianę mam dwa razy pomalowaną, więc mogę to spokojnie zrobić. A gdzieś jak tam ubrudzę czy coś, to po prostu jeszcze raz to przemaluję. Nie będzie problemu. Cały osprzęt. Tutaj nic Wam nie ukrywam, no bo chodzi o to, <laughs> żeby sobie mówić co i gdzie. Zakupiłem tam na necie ze strony ledlux. Na początku te listwy wydawały mi się takie liche. Chodzi o to, że one są dosyć wiotkie. Jeśli chodzi o ich cięcie, no to po przycięciu od razu druty się <laughs> powyginały. Ale udało mi się to wyprostować, udało mi się to złączyć, tak naprawdę tylko tą jedną ciąłem dwumetrówkę, bo tutaj nie wiedziałem, ile chcę mieć, ale zrobiłem 120, tutaj dałem 80. No i nie wiem, czy jeszcze będę kawałek dorzucał, czy nie. Tutaj będzie duży blat, duży stół roboczy, więc tutaj będę mógł sobie wyregulować, będę mógł sobie świecić. Tutaj te dwie dodatkowe są po to, żeby zaświecić na tamtą stronę. Oczywiście tutaj założyłem 3, nie wiem, czy 3, czy 2 będą. Zobaczymy. No na razie tak założyłem. Tutaj nad samym stołem, nad samym takim miejscem do, można powiedzieć, wypoczynku. Czyli tutaj jak będzie jakaś kanapa, stolik, to też mam lampki po to, żeby tutaj coś świeciło. Tutaj będzie inna barwa, tutaj wszędzie założymy neutrale albo barwę zimną. Zobaczymy, tam będzie troszeczkę cieplejsza, żeby było przyjemniej siedzieć. Więc jak widzicie, no już blisko, blisko <laughs> do tego, żeby mieć tutaj coś, żeby się świeciło, żebym nie musiał tylko z tej jednej lampy korzystać, bo tylko z niej korzystam. Tutaj będę miał oczywiście włączniki na jedną sekcję i na drugą, a tamte lampy, które pokażę Wam zaraz wszystko z bliska, ale na tamte nad blatem będę miał włączane tutaj przy blacie. Także no, ja jestem zadowolony. Podobają mi się te lampki. Nie są drogie, wiecie, są tam, wejdźcie sobie na stronę, zobaczycie. To zresztą zestaw chyba dwumetrowy z 10 reflektorami, można tam tanio kupić. Wejdźcie, zobaczcie sobie, jeśli tu Wam się to podoba, możecie sobie zamówić metr na próbę gdzieś, jak tam Wam potrzeba i możecie śmiało zobaczyć, czy Wam to pasuje. No ja nie wiem, czy mi to pasuje, bo jeszcze nie wiem, czy świeci, no bo nie <laughs> mam kabli poprowadzonych. Ale no wiecie, że ja nic łatwo nie robię, więc myślę, że niedługo już będę miał tutaj to skończone, no i tyle. No słuchajcie, jeśli Wam się to podoba, Jeśli widzicie tutaj potencjał w tym pomieszczeniu i widzicie potencjał w tym, co robię, no to jak najbardziej proszę Was o subskrypcję, o lajki, o komentarze. Na dzisiaj się z Wami żegnam. Kolejny odcinek, który Wy zobaczycie, nie wiem co to będzie, no bo robię dla Was różne materiały. Pamiętajcie, że macie u mnie playlisty i możecie sobie zobaczyć i możecie sobie wybrać coś, co Was interesuje. Teraz głównie zajmuję się tym, no bo chcę to jak najszybciej skończyć, chcę to skończyć do wakacji, więc będę tutaj grzebał, ale na dworzu też na pewno coś się znajdzie. No dobra, nie zabieram Wam więcej czasu. Dziękuję Wam ślicznie za dzisiejszy dzień. I co? Widzimy się w kolejnym odcinku. Dzięki, trzymajcie się, cześć. Tutaj to pierwsza lampa, którą zamontowałem. Tutaj mamy drugą, taka zwykła metrowa. I tutaj dałem listwę aż dotąd. Kołki to są można wsadzić, nie? No tak, no jest zdjęcie. Zdjęcie. Zjemcie.